Tajemnica starego cmentarza. Wieczór w Świerkach był spokojny. Gwiazdy lśniły na czystym niebie, a księżyc oświetlał dachy miasteczka srebrzystym blaskiem. Tymek, leżąc na łóżku, obracał w palcach medalion znaleziony w zamkowej skrzyni. Jego myśli błądziły wokół tego, co odkrył i co może jeszcze na niego czekać. Medalion zdawał się być czymś więcej niż zwykłą ozdobą. Czuł, że skrywa w sobie tajemnicę. Rankiem, gdy tylko usłyszał, że rodzice przygotowują się do wyjazdu na konferencję w pobliskim muzeum, jego plan był gotowy. Stary cmentarz, o którym wspominała księga, znajdował się zaledwie kilka kilometrów za miastem, na wzgórzu wśród drzew. Tymek postanowił tam pójść. Poranek pełen znaków. Tymek wyruszył wcześnie, jeszcze przed śniadaniem. Wziął ze sobą plecak, latarkę, notes, medalion i kompas. Idąc przez brukowane uliczki miasteczka, mijał budynki pamiętające czasy zaborów, zniszczone kapliczki i uśpionych mieszkańców. Świerki wydawały się jeszcze spokojniejsze niż zwykle. Droga na cmentarz prowadziła przez gęsty las, który o tej porze był cichy, jakby ukrywał coś ważnego. Powietrze było chłodne, a liście pod stopami szeleściły z każdym krokiem Tymka. Po chwili dotarł do rozwidlenia dróg. Na jednym z kamieni dostrzegł znak, wyryty w skale rysunek drzewa, identyczny jak ten na medalionie. To chyba dobry kierunek, pomyślał i skręcił w lewo. Cmentarz na wzgórzu. Wkrótce dotarł do starego cmentarza, który wyglądał na dawno zapomniany. Kamienne nagrobki były porośnięte mchem, a wiele z nich pochylało się pod dziwnymi kątami, jakby chciały opowiedzieć swoje historie. Pośrodku cmentarza stał duży kamienny krzyż, a pod nim tablica z wyrytymi słowami w języku łacińskim. Tymek rozejrzał się dookoła, szukając czegoś, co mogłoby go naprowadzić na trop. W pewnym momencie jego wzrok przykuł grób w kształcie małego kopca, na którym wyrastało samotne drzewo. Podszedł bliżej i zauważył, że na korze drzewa widniał wyryty symbol identyczny jak na medalionie. Pod drzewem leżała stara metalowa płyta, niemal całkowicie pokryta ziemią. Chłopiec uklęknął i zaczął delikatnie oczyszczać ją rękoma. Na płycie znajdował się napis: Pod korzeniami drzewa znajdziesz klucz do historii. Tajemnicze drzwi. Tymek nie miał narzędzi, by odkopać ziemię pod płytą, ale dostrzegł, że medalion idealnie pasuje do małego wgłębienia w kształcie drzewa wyrytego na płycie. Drżącymi rękami włożył medalion w zagłębienie i lekko przekręcił. W jednej chwili usłyszał cichy zgrzyt, a ziemia pod jego stopami zaczęła drżeć. Płyta przesunęła się na bok, odsłaniając wąskie kamienne schody prowadzące w dół. Tymek spojrzał za siebie, upewniając się, że nikt go nie widzi, i z latarką w dłoni zaczął schodzić w głąb tunelu.
W podziemiach cmentarza tunel był niski i wilgotny, a ściany zdobiły stare ryciny podobne do tych, które widział w zamkowych ruinach. Po chwili dotarł do niewielkiej sali, w której znajdowały się trzy kamienne drzwi, każde z innym symbolem. Na jednym widniało drzewo, na drugim słońce, a na trzecim gwiazda. Tymek przypomniał sobie słowa z tablicy. Pod korzeniami drzewa znajdziesz klucz do historii. Wybrał więc drzwi z symbolem drzewa. Medalion znowu okazał się kluczem. Po przyłożeniu go do symbolu drzwi otworzyły się z głuchym dźwiękiem. Za drzwiami znajdował się niewielki pokój, w którym leżały przedmioty należące do dawnych mieszkańców Świerków. Stare monety, rękopisy, a na środku stała szkatuła ozdobiona tym samym symbolem drzewa. Niezwykłe znalezisko. Tymek otworzył szkatułę i zobaczył wewnątrz mały dziennik oraz coś, co przypominało mapę. Dziennik był napisany starannym pismem i opowiadał o życiu lokalnego historyka z dziewiętnastego wieku, który podobnie jak Tymek odkrywał sekrety zamku i jego okolic. Na ostatniej stronie dziennika znajdował się zapis. Gdy zamek zapadnie w sen, cmentarz przemówi, ale sekrety czasów nigdy nie wyjdą na światło dzienne. Mapa natomiast przedstawiała kolejny fragment okolicy, las z oznaczeniem czegoś, co przypominało starą chatę. Tymek wiedział, że to miejsce będzie jego kolejnym celem. Powrót do domu. Zabierając dziennik i mapę, Tymek zamknął drzwi i wyszedł na powierzchnię. Słońce zaczęło już zachodzić, a jego promienie malowały cmentarz w złocistych barwach. Chłopiec wiedział, że jego przygody dopiero się zaczynają. Teraz musiał jednak wrócić do domu, zanim rodzice zauważą jego nieobecność. W domu. Tego wieczoru Tymek usiadł przy biurku i zaczął przeglądać mapę, starając się rozpoznać oznaczone miejsce. Jego serce biło szybciej na myśl o tym, co może tam znaleźć. W głowie układał już plan kolejnej wyprawy, choć wiedział, że będzie musiał zachować ostrożność. Co jeszcze ukrywają te okolice? Zastanawiał się, zasypiając z dziennikiem pod poduszką.